Cześć, cześć, cześć. Ruszyliśmy się dzisiaj z samego rana, żeby pokazać wam to. Kelingking Beach i sławetny T-Rex. Ale przyznam szczerze, że nie do końca rozumiem, jak to miałoby przypominać T-Rexa. W sensie domyślam się, że to może być na przykład górna część szczęki, to może być dolna, a tu mamy szyję. Ale podobno i teoria jest inna. Że chętnie usłyszę, czy widzicie tu T-Rexa. No widzicie, widoczek całkiem przaśny. Klify, fale, może dziś żywe, wzburzone. No nic, zejdziemy niżej do sławetnych schodów, które prowadzą potem ścieżynką tam, żeby zobaczyć, jak wyglądają z góry. Ja na żadne schody nie idę, ale nie mówcie jeszcze Oli. Przyjrzyjmy się schodom. Tutaj, tam ktoś robi zdjęcie, później w dół, a później tam po tej małej drewnianej drabince na plażę. Także wesoło. Klify z drugiej strony. Ogólnie ładnie tu. No, ale chyba nie będziemy schodzić. Tak wyglądają schody, w które chciała nas zabrać wycieczka. Ale my się oparliśmy i będziemy szli dalej, tym bardziej, że bywa tu niebezpiecznie. Zresztą widok najładniejszy jest z góry.
Warto być w takich mocno obleganych punktach wcześnie rano, bo wtedy nie ma nikogo. A to jest chyba najładniejsze miejsce, żeby zobaczyć w pełnej okazałości T-Rexa. Bo tam są też schody, które prowadzą na plażę. Plaża jest piękna, przynajmniej z góry wygląda świetnie, ale my nie będziemy tam schodzić. Po wczorajszym Diamond Beach to jest znacznie, znacznie trudniejsze zejście. No a my nie jesteśmy sportowcami, nie ma sensu się męczyć. No, widoczek pierwsza klasa.
Kolejna przeprawa za nami. Dotarliśmy na Broken Beach na Nusa Penida. Pozwólcie, że wam pokażę. Ogólnie droga na Broken Beach pozostawia wiele do życzenia, bo jest dziurawa, kraterowata i piaskowa. Skuterem jest interesująco. No i później z parkingu trzeba chwilę przejść. Wstęp kosztuje 5 koła. No, ale takie oto widoki. Spójrzcie na przejrzystość tej wody. Teraz Broken Beach. Drepczemy teraz z powrotem na Angel's Billabong. Jakieś dwie skałki, które podobno pięknie rozwija się woda. Pięknie to wszystko wygląda. Zaraz zobaczymy. No, co mogę powiedzieć o tym miejscu? Oprócz tego, że jest tu strasznie gorąco, no ale taki klimat. Wszędzie pełno warungów. Kokosy, zimne picie, co tylko chcecie. Można tu kupić. Oczywiście narzut jest odpowiednio wysoki. No ale tak czy siak miło przy tej temperaturze móc się napić zimnego picia z lodówki. No i teraz, tak jak mówię, Angel's Billabong. Ale wszystkie promy, które miały już przypłynąć dzisiaj na wyspę, przypłynęły. Co widać w ilości osób, które się tu teraz przewijają. No nic. Taki jeszcze rzut oka na morze tutaj na zatoczkę. Speedboaty wożą turystów, żeby zobaczyli sobie skały od strony wody.
Podoba mi się ich podejście tutaj. W sensie jesteś sam, tylko i wyłącznie odpowiedzialny za swoje bezpieczeństwo. Coś sobie zrobisz, to twoja wina. Nikt się tym się no przejmą się, no ale no, nikt cię nie będzie poczuwał do winy. Macie klif. Kamyki są takie, wiecie, sypkie. Łatwo się ześlizgnąć, ale nie ma barierek, zakaz wstępu. Nie, chcesz, możesz wejść, zrobić zdjęcie. Nikogo to nie interesuje, robisz na własną odpowiedzialność. Dochodzimy do Angels Billabong. Jak widzicie, ilość turystów jest całkiem pokaźna. Dobrze. Dla tych wszystkich ludzi tutaj turyści to pieniążki, więc będą mieli szansę się trochę odkuć. Chyba dlatego nikt się nie kąpie. Tu mamy Angels Billabong. To jest taka zatoczka, do której można nawet zejść się wykąpać, jak są mniejsze fale. No ładnie to wygląda, jak się te fale tutaj rozbijają. Z dołu wygląda to zdecydowanie lepiej. Idziemy trochę bliżej. Bardzo fajnie. Trochę szumi, ale bardzo ładnie. Dlatego można się tu kąpać tylko jak nie ma fal. Bo jak cię miotnie o skały taka fala, a potem wciągnie do wody. Nie dziwcie się entuzjazmowi, to jest największa fala, odkąd tu stoimy. A idzie następna. I następna, misiu. Żebyście mieli świadomość, tak wygląda ta skała bez fali. A na filmie widzieliście, dokąd dosięgają fale. Jak to się ładnie potem spina.
Zjechaliśmy właśnie do Crystal Bay. Rozkoszujemy się morzem. Tam mamy Nusa Kelingking. Tu mamy świątynię na wyspie. A tu mamy wodę. Testowanie temperatury. Uuu, rzeźka. Tak ze 20 stopni. <laughs> Ja jestem cały mokry. <laughs> Ale przyjemna woda. To trzeba przyznać, woda jest... Na tą temperaturę tutaj woda jest naprawdę genialna. Zobaczcie na ten kolor. Pierwszy rzut oka na tą świątynkę na wyspie. Wygląda na to, że tam się można dostać tylko przy sprzyjającej pogodzie. Ale widzę schody, widać też ich dach. Tu mamy łodzie do snorkelingu na Crystal Bay. Można tutaj wykupić sobie snorkeling. Wciągną wam łódkę na brzeg, wsiądziecie, popłyniecie na morze. Mają jakieś miejsca, gdzie zapewniają, że jest szansa na manty. Jeszcze na pożegnanie z plażą. Jak woda? No też już te nogawki mokre.
Tam je zalało.
No troszeczkę.